Cześć, witam się dzisiaj z Wami w odcinku o takiej zupełnie niestandardowej dla mnie tematyce, bo można powiedzieć, że będzie to vlog. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, mamy sobotę 15 sierpnia. Dlatego zdecydowałam się dzisiaj odpalić kamerę, bo zaczynam 38 tydzień ciąży. A co to znaczy? To znaczy, że to już zaraz. Chciałam Wam opowiedzieć o mojej historii sprzed bodajże tygodnia, gdzie już myślałam, że rodzę. Słuchajcie, dostałam w nocy około 23:40 pierwsze w moim życiu skurcze. Jak się okazało, oczywiście i tak się też domyślałam, były to skurcze przepowiadające. No niemniej jednak trwały one dosyć długo, bo prawie 2 godziny. I na początku, jak one się zaczęły, to ja miałam świadomość <laughs> tego, że to na 100% nie może być to. Ale już po pierwszej godzinie, kiedy one się nasilały, fakt, że wciąż nie były regularne, ale były coraz mocniejsze, przynajmniej takie miałam wrażenie. No nie będę ukrywała, że już zaczynałam się trochę stresować i pamiętam, że wstałam z łóżka w nocy, napiłam się wody, przyszłam właśnie tutaj do pokoju Leona sprawdzić, czy na pewno mam spakowane dokumenty. Także można powiedzieć, że pierwsze koty za płoty, już coś tam wiem, jak to będzie. Od razu na następny dzień pobiegłam do apteki kupić nospę, ponieważ na szkole rodzenia panie położne powiedziały, że jeżeli to już się zacznie, to a my do nich zadzwonimy, to one prawdopodobnie powiedzą, żeby właśnie wziąć prysznic, wziąć taką nospę i obserwować, czy te skurcze po prostu są coraz bardziej intensywne i to oznacza, że faktycznie poród się zaczął, czy może jednak są to właśnie skurcze przepowiadające. Słuchajcie, ja będąc w tej panice na drugi dzień, pomyślałam, matko, a jeżeli to byłoby już, jeżeli ja już bym urodziła, czy ja na pewno jestem gotowa, czy ja na pewno wszystko mam? I wpadłam już po raz, nie powiem który, bo nie liczę, w zakupowe szaleństwo. Zamówiłam jeszcze kilka rzeczy dla Leona, między innymi tę oto kurę babci Dany z marki Lamilu. No jest przepiękna i bardzo cieszę się, że zwlekałam tak długo z jej zakupem, bo na 100% byłaby w zupełnie innym kolorze, a ostatecznie, finalnie zdecydowaliśmy się także kupić specjalny fotel do pokoju Leona i nie wiem, czy to by się wszystko ładnie komponowało, a tak wygląda idealnie. To, co jeszcze zamówiłam i do mnie jedzie, to moskitiera na łóżeczko do spania.
Mata piankowa na podłogę do salonu, a także drewniany gym. Nie będę Wam wszystkich rzeczy teraz pokazywała, myślę, że to już bardziej w praktyce, jak będzie w użyciu. Ale zamówiłam także sterylizator do butelek. I choć planuję karmić piersią, to uznałam, że sterylizator mi się przyda. I tak naprawdę zakupiłam go po rozmowie z moimi znajomymi, które także niedawno stały się mamami i stwierdziły, że to jest w ogóle kompletnie must have ich wyprawki, że nie wyobrażają sobie bez tego początku. A ja myślałam, że w sumie no to tak wiecie, nie będzie tego dużo, no to może a to się wygotuje, a to wyparzy. No ale po takich rekomendacjach stwierdziłam, że zainwestuję w swój wyparzacz. No w każdym razie ta myśl przyszła mi w momencie, <laughs> kiedy otworzyłam laktator i przeczytałam, ile rzeczy tam jest do wyparzenia. No i stwierdziłam, że na pewno taka wyparzarka w razie czego się nie zmarnuje, oddam ją do jednego żłobka, do drugiego, czy po prostu sprzedam, puszczę dalej komuś. A już teraz będę mogła w spokoju przygotować wszystkie niezbędne rzeczy dla siebie i dla dziecka. To, co jeszcze dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, rozpoczynając nagrywanie, to to, że jestem strasznie podekscytowana tym 38 tygodniem ciąży, bo wiem, że to już zaraz może się wydarzyć i ja jestem osobą, która naprawdę lubi mieć wszystko zaplanowane, zapisane w kalendarzu. Porodu nie mogę zapisać. Oczywiście mamy ten planowany termin, który to jest w książeczce, ale jak wiadomo, tylko jakiś tam ułamek porodów odbywa się zgodnie z planowanym terminem. Dlatego odczuwam pewnego rodzaju dreszczyk emocji, kiedy to nastąpi. W każdym razie, trzy słowa o tym, czy jestem gotowa, żeby rodzić. Tak, jestem gotowa. A przynajmniej tak mi się wydaje. To, co mam najważniejsze absolutnie, no to oczywiście przygotowaną walizkę do porodu. To, co jeszcze na pewno będę musiała wykonać, to świeże badania morfologii. Ale to już w poniedziałek mam wizytę, więc myślę, że to już na tej wizycie pan doktor zleci mi te wszystkie badania, których wyniki będę mogła włożyć w tą najważniejszą przegródkę w moim segregatorze. Ale oczywiście poza walizką, poza wynikami badań, wydaje mi się, że przygotowałam się też do tego porodu fizycznie, co to znaczy. W razie gdyby cokolwiek się wydarzyło, mam już zdjęte paznokcie. I słuchajcie, jak tak policzyłam, to paznokcie hybrydowe bez żadnej przerwy nosiłam od 3 lat i 4 miesięcy.
Na całe szczęście to, co <laughs> mogę Wam powiedzieć, to to, że nie ma wielkiej tragedii. Oczywiście one są inne. To, czy są słabsze, nie wiem. Wydaje mi się, że to jest po prostu różnica w odczuciu samej płytki. Ona do tej pory była gruba, sztywna, a teraz nagle stała się znowu delikatna. Natomiast oczywiście, że jakiś mi się tam rozdwoił, jakiś mi się złamał, ale i tak myślałam, że będzie gorzej, także odpukać, ale wszystko jest ok. A przynajmniej na razie. To, co jeszcze zrobiłam, to jak widzicie, obcięłam włosy. Ja kiedyś miałam straszny problem z tym, żeby obciąć choćby centymetr, natomiast muszę przyznać, że wszystko mi się zmieniło po ślubie. Ja chyba po prostu bardzo chciałam mieć długie włosy do ślubu i to było jakimś moim hamulcem, jeżeli chodzi o obcinanie włosów. Natomiast teraz regularnie idę do mojej Madzi fryzjerki i mówię, dobra, dzisiaj ścinamy. No i to jest taka moja długość, na którą najczęściej się decyduję, jeżeli obcinam włosy, ponieważ ona umożliwia mi zarówno związanie ich w kitkę, a jednocześnie rozczesywanie po kąpieli nie jest takie uciążliwe. Także fizycznie także chyba jestem gotowa, gdyby coś miało się zacząć. Z racji, że jesteśmy w takiej dosyć nietypowej, niestandardowej sytuacji, jeżeli chodzi o porody rodzinne, to wczoraj także zdecydowałam się wykonać kilka telefonów także do państwowych szpitali, zakładając, że na przykład ten, w którym zdecydowałam się rodzić, nie będzie mógł mnie przyjąć z powodu braku miejsc, to jak wygląda tam sytuacja, jeżeli chodzi o porody rodzinne, o konieczność posiadania aktualnego wyniku na koronawirusa przez mojego męża. I tak naprawdę to jest jedyna rzecz, która mnie stresuje. Nie ukrywam, że bardzo chciałabym, żebyśmy mogli być w tej chwili razem, żebyśmy mogli razem to przeżywać, żeby mąż mógł mi pomóc, po prostu pomóc przetrwać ten moment. I tak, no muszę przyznać, że to jest ten jeden aspekt, który stresuje mnie najbardziej i wiem, że żadna wyprawka, żadna kura, żaden kocyk mi po prostu nie zrekompensuje obecności mojego męża przy mnie w tym trudnym, jakże ważnym, mam nadzieję, że także pięknym momencie. Postanowiłam, że dzisiaj a propos tego przygotowania pokażę Wam także mój właśnie laktator i wyparzarkę, tak żebyśmy mogli zobaczyć, jak to działa. Tak, oczywiście to, co od początku tego filmu nazywam z uporem maniaka wyparzarką, ale to chyba po prostu przez nomenklatura z sanepidu gdzieś tutaj we mnie się odezwała. Oczywiście mam cały czas na myśli coś, co jest sterylizatorem. Ja zdecydowałam się na sterylizator marki CHICCO. Głównie ze względu na to, że po pierwsze w sumie ma nie kiepskie opinie w internecie, po drugie jest stosunkowo niedrogi względem innych marek, a wydaje mi się, a przynajmniej mam taką nadzieję, że nie będę używała go nie wiadomo jak dużo i nie wiadomo jak często. Przeniosę się do kuchni, odpalę sprzęt i za chwilę tam się widzimy. Witam się ponownie z Wami, tym razem z mojej kuchni. Ja już przestudiowałam instrukcję sterylizatora. Pokrótce przypomniałam sobie także instrukcję laktatora. Ja zdecydowałam się na laktator marki Canpol Easy Start. I co ważne, przed sterylizacją należy umyć wszystko ręcznie. Ja zdecydowałam się do tego kupić płyn do mycia akcesoriów dziecięcych marki Frosh Baby. Rozmontujemy laktator i wszystkie po kolei części najpierw umyjemy ręcznie. To, co jest ważne, to to, że nie należy myć i sterylizować tych części. One podobno są tak zaprojektowane, aby nie miały w ogóle styczności z mlekiem, tak aby nie mogły ulec zabrudzeniu. Także je po prostu umyjemy ręcznie, ale już nie będziemy ich wkładać do sterylizatora. Mam już umyte wszystkie części mojego laktatora, a także jeden mały smoczek, który dostałam na szkole rodzenia. Oczywiście nie planuję, tak jak mówiłam, ja nie planuję używać smoczku, ale również na szkole rodzenia dowiedziałam się, że no jednak są sytuacje, gdzie te smoczki naprawdę ratują życie noworodkom, dlatego na wszelki wypadek będę miała gotowy taki smoczek, ale mam nadzieję, że nie będę musiała go użyć. Ten jest marki Lovi. Do tego sterylizatora możemy wlać wody. Tutaj mając informację, czy wlewamy 80 ml czy 120. Ja wleję, myślę, że na początek 80. No, wlałam tak pomiędzy. I tak, teraz nakładam pierwszą część sterylizatora i ułożę wszystkie elementy.
Mnie się wszystko udało zmieścić na tym jednym poziomie. Jeżeli mamy do sterylizacji więcej elementów, możemy nałożyć także ten koszyczek i dopiero na ten założyć nakładkę. No ale u mnie udało się tak, więc zakładamy tylko tak. To, co muszę zrobić, to podłączyć sterylizator do prądu. Aby uruchomić sterylizator, musimy włączyć guzik, który znajduje się z tyłu. Kontrolka się zaświeciła, więc chyba działa. Jeżeli zastanawiacie się nad sterylizatorem marki CHICCO, jak widzicie, jest on bardzo prosty w obsłudze. Myślę, że jakąś bardziej szczegółową recenzję czy opinię, podobnie jak w przypadku laktatora, będę mogła wydać dopiero jak już przez jakiś czas będę tych sprzętów po prostu używała. Ponieważ tak jak zaczęłam ten odcinek, tak i go skończę. Przypomnę Wam, że dzisiaj zaczęłam 38 tydzień ciąży. To znaczy, że muszę być gotowa, że zaraz to się wydarzy. W związku z tym postanowiłam jeszcze te najbliższe dni wykorzystać dosyć aktywnie. Jadę zaraz spotkać się z moją Moniką. Prawdopodobnie pojedziemy gdzieś na herbatę, może jakieś ciacho. I co? I na dzisiaj to by było na tyle. Słyszę i zresztą widać, że ładnie sterylizator zaparował, także działa. Ok, także już nie przedłużam. Życzę Wam miłego dnia. Jeżeli podobał Wam się taki odcinek bardziej opowieści z mojego życia, pamiętajcie, aby zostawić komentarz, kciuka w górę, a także subskrybować kanał. Do zobaczenia. To, co jeszcze na szybko chciałabym Wam powiedzieć, to to, że <clears throat> sterylizator skończył swoją pracę, natomiast czas na pewno był dłuższy niż zakłada producent na opakowaniu i wydaje mi się, że to było bliżej 15 minut niż obiecanych 5. Myślę, że nie jest to duży problem, ale uważam, że warto o tym wspomnieć.